Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. A dzisiaj jadę sobie pooglądać motocykl dla jednego z widzów, ponieważ chcę kupić, a przy okazji jak już jadę tam na motocyklu, to coś dla was nagram. Zapraszam. Jadę tam na nawigacji, także nie wiem, czy trafię, bo nawigację mam tylko i wyłącznie na słuchawkach. A miałem tu wcześniej e, takie mocowanko, nie wiem, może pamiętacie z poprzednich filmów. E, uchwycik, ale no niestety w międzyczasie zmieniłem telefon i się już mi tam nie mieści. A podgląd taki by się jednak przydał. Więc jadę trochę na czuja, trochę na słuchawkach, ale zobaczymy, może się uda. Aż jestem ciekaw, cóż to za okazja jest. A jadę oglądać Hondę V F R osiemset bodajże. Tak, chyba to jadę oglądać. Zobaczymy, czy to warte. Czy jeden z widzów, e, Marek, którego serdecznie pozdrawiam, e, będzie nowym właścicielem właśnie U V F R-ki. Obejrzymy, zobaczymy, wydamy wyrok. Mogę wiedzieć, czego pan hamuje na zielonym? Czego pan teraz przyspiesza? No i nawigacja mi nic nie mówi, wyłączyła się, czy mam cały czas jechać prosto? Na pewno jadę gdzieś na Włochy. Gdzieś na Włochy jadę. O! O! No, czyli jednak działa, czyli dojedziemy. Eee, no. Ale wracając do tematu w ogóle, bo tak się e, rozkojarzyłem. Pamiętajcie, przy kupowaniu motocykli używanych, Że tak naprawdę przebieg nie ma większego znaczenia. To zarówno samochodów, jak i motocykli. Nie ma większego znaczenia, ponieważ przebieg to informacja tylko, ile ten samochód się przetoczył. Ile, ile jego kółka zrobiły kilometrów. Co nam to mówi o kondycji silnika? Niewiele. E, także pamiętajcie o tym, że samochód z przebiegiem, oczywiście jeżeli mamy powiedzmy ośmioletni samochód, siedmio, z przebiegiem dwustu tysięcy, to nie jest żaden, żaden szrot, chyba że mówimy o tych nowych, to ja nie wiem, czy one dwieście przejeżdżą. No, ale e, przebieg nie jest wyznacznikiem sprawności samochodu. Jest tylko informacją, ile mu się razy kółko obróciło wokół własnej osi. E, także nie obawiajcie się przede wszystkim przebiegów, e, bo ten, co przelata po trasach dwieście tysięcy, to jest e, o niebo lepszy niż ten, co e, pięćdziesiąt tysięcy ma nalatane, a w sumie mm, przestał w korkach, e, zliczając powiedzmy kilka miesięcy. <laughs> Czyli stał z odpalonym silnikiem. Więc e, nic tak naprawdę przebieg nie mówi wam o, o kondycji e, silnika. Może wam powiedzieć o, nie wiem, zawieszeniu, ale to wszystko możecie sprawdzić, tak? Więc e, przede wszystkim e, patrzcie na stan techniczny, a nie na, na ten przebieg. E, jest to, można powiedzieć, umowna wartość, która no, nie do końca może być e, jakimkolwiek wyznacznikiem. Jeżeli zobaczycie moto z przebiegiem dziesięć tysięcy, to wcale nie znaczy, że ono nie było katowane, więc e, co wam daje informacja o takim przebiegu, tak? No ale nic, zaraz przypuszczam, e, obejrzymy, zobaczymy, który to roczek, jak to wygląda. I mówię, przebieg to jest informacja tylko taka orientacyjna. Nie kierujcie się tym przy zakupie jakiegokolwiek pojazdu. Także byli, kupili, e, obejrzeliśmy go, no motocykle, jak to motocykle. Nieduże pieniążki, troszkę do zainwestowania, ale warto, bo silniczek zdrowiutki, e, rama prosta, nic nie ściągał. E, natomiast e, no plasticzki, no plasticzki trochę takie mm, w słabym takim stanie, e, ale też i cena była odpowiednio niższa przez to. Na pewno klocuszki do wymiany, no wiadomo, było z czego zrzucać. Natomiast dostał trzy kuferki, to też niezła cena.
A wydeszek oryginalny, bo był na przelocie, dosyć ładnie to pracowało. No, silniczek jak dzwon, no tutaj to nie można się było do niczego przyczepić. E, dobrze nawigacja, skręcę w prawo za czterysta metrów. E, także tak, także bardzo sympatycznie. E, naprawdę motocykl z dwa tysiące pierwszego roku. Naprawdę, pomimo tego, że po prostu to lakiernik schrzanił plastiki, e, to poza tym no, no nie było się do czego specjalnie przyczepić, no poza tymi jeszcze kilkoma tam obcierkami, bo to e, nieduża dziewczynka jeździła. E, trochę, trochę mała istotka jak na taki sprzęcior. Natomiast no, myślę, że sprzęcior naprawdę powinien się nieźle sprawować. E, I najlepsze jest to, jak to Honda. Odpaliliśmy, przejechaliśmy się, znaczy ja się przejechałem. E, a, kurde, w lewo. Myślałem, że w prawo. A to, żem zrobił pięknie. <laughs> E, przejechałem się, wszystko było ok, zgasiliśmy i mówię, a sprawdźmy jeszcze ładowanie. I regulator napięcia padł. <laughs> Ale to mówię, to jest tam, to są takie rzeczy, które w tych Hondach padają, więc nie jest to, nie jest to wielki problem. sześćdziesiąt złotych jakiś Chińczyk yy, i na tych Chińczykach można jeździć. Po prostu kupić sobie ich kilka i niech leżą. To wymiana to jest pięć minut roboty, a, a, a kupić taki za trzysta, który też padnie zaraz, to, to też jest trochę bezsens. A ja teraz jadę, skoro już tutaj mamy temat załatwiony, e, jadę, proszę ja was, na spotkanie z Kodziakiem. Się okazało, że się gdzieś tutaj mamy spotkać, bo ja akurat latam po mieście, on, on e, też miał wsiąść e, na moto, więc jadę się z nim spotkać. A, to nawet wiem gdzie. Dobra. E, no, także milusio, milusio, przyjemniusio. Mm. Motocykl nie był w ogóle przygotowany na sprzedaż. Najlepsze jest to, że mm, ten widz spotkał się z tą dziewczyną gdzieś tam na mieście i po prostu się tak zgadali. Także on nie był na, wystawiony na żadną aukcję. W ten sposób się po prostu tam spiknęli, wymienili numerami i tak się odbył zakup. Nie był w ogóle picowany, no był brudny, no cóż mogę powiedzieć, ale to akurat dobrze, że był brudny, bo dzięki temu było widać, czy tam silniczek jest zdrowy, czy nie ma żadnych wycieków, e, których no, no nie miał.
Pomimo tego, że tam od groma, od groma na nim kurzu było, ale, ale silniczek suchuteńki, równiutko pracował bez żadnego problemu, biegi wchodziły jak należy. Wersja amerykańska, przyjechała ze Stanów, było widać, że było coś tam robione, ale zostało zrobione to należycie. No, poza tymi owiewkami, ale to nabywcy ee, w ogóle nie przeszkadza. No bo to nie motocykl na wystawy, tylko on ma jeździć, tak? To jest taki motocykl, że on ma jeździć, trasy robić. Gdzieś tutaj mordę mam znaleźć. Gdzie jest morda? No i... No i... No i jest. Siema człowiecze. O proszę. Proszę. Proszę, jaki ładny, jaki fit, jaka stylóweczka. Można? Przystojniaczek, proszę. Pięknie. Siema w ogóle. <laughs>
Tak, w rękawicy. Mam coś dla ciebie, Wizu. Teraz możesz mi oddać kamerę.
Dla mnie?
Tak, była taka sytuacja, pamiętasz, jak byliśmy u Iwa, że oglądałeś rękawice.
Tak było.
I ci się podobały. No to powiedzmy, że taki zaległy urodzinowy prezent od Seki ode mnie. Może, może nie to. O, jaki ty miałeś rozmiar?
L. <laughs> Proszę bardzo, jak na bazarze.
<laughs> O, od razu eleczka.
Super, ślicznie dziękuję.
Yy, ponoć one są bardziej obcisłe, dlatego też mam większy rozmiar. Możesz najpierw sobie też podmierzyć ten większy, zobaczyć, który ci bardziej leży. Który ci będzie leżał najbardziej, to ten u ciebie zostaje. I cześć. Którą chcesz, lewą, prawą?
Prawą. Prawą poproszę.
No, to są właśnie atomki.
To jest prawa. <laughs>
Atomki.
No proszę.
O.
Jakie miłe zaskoczenie.
Takie rękawice. Aha. O, może lepiej w ten sposób.
No oglądałeś, oglądałeś.
Oglądał, oglądał i wy naoglądał.
I co? I mówisz, że lepsze, mniejsze, tak?
Lepsze co?
Lepsze, mniejsze.
Czemu mniejsze?
No bo tamte mam... A nie, no to medium to są mniejsze jeszcze. Belki są większe.
Nie, no wydaje mi się, że
No to jest M K.
powinny być lepsze.
A, to jest L K. No dobra, no to mam mniejsze, jakbyś chciał.
Nie, mniejsze nie będą dobre.
Nie będą dobre mniejsze.
Wydaje mi się, że nie będą.
Proszę bardzo, w takim razie. O. Aha. Bo tu już mamy ten patencik, kurde. Fajny patencik, żeby ten paseczek nie wychodził. No to będziesz musiał sobie to oderwać. Nie wiem, czy będziesz w nich teraz jechać, czy nie.
Eee, w sumie mogę.
To się przejedź.
<laughs> W sumie mogę, tak.
Chcesz nożyk?
Co?
Mam nóż. Okej.
Nie takie rzeczy żeśmy ze szwagrem rwali.
Nie, za, nie, nie zaśmiecajmy.
<laughs> To i od razu to.
O. Od razu to.
O, także, co, cóż mogę powiedzieć? Eee, ty, trochę mi złazi.
To co, może chcesz?
A, bo mi wypycha ten, dobra. Nie, bo jak zwinę... Nie, no jest dobrze. One się jeszcze ułożą.
No, jak chcesz, zawsze możemy jeszcze meczki przymierzyć.
Emeczki będą za małe, będą za ciasne.
Przymierzmy. Bo one ci się rozejdą, nie?
No, no to chodzi, żeby właśnie się troszkę jeszcze dołożyły.
Więc włóż sobie łapkę w którąś tutaj. Już nie będziemy tego rozpinać na wszelki wielki.
To jest prawa?
E, tak. O.
To jest lewa.
A, to przepraszam.
To jest prawa.
Okej.
Takie rzeczy się dzieją.
Takie rzeczy się dzieją.
E, już widzę, że jest ciaśniej.
Za ciasna? Kurwa!
<laughs> Chociaż może?
Co ty myślisz, Lizard?
Chociaż może? Ale przecież elki mierzyłem.
Może? No tu lepiej paluchy ci dochodzą. Ja bym został przy tym.
To lepiej paluchy mi dochodzą, ale czuję, że bardziej się obciskuje.
Ale to ci się bardzo ładnie rozejdzie.
Mówi, że nie, już właśnie jak mam, to już tutaj coś mi kurwa uwiera.
Rozejdzie ci się. Tutaj na kostce możecie poubierać przez trzy dni i później będzie ok. No ale to jak chcesz, no. Teoretycznie im bardziej obcisła rękawica, tym lepiej. One te...
Yy, tak, ja rozumiem, tylko że ja mam długie palce.
No ja mam akurat krótkie.
Nie, za bardzo mnie ciśnie.
Dobra.
Nie. Czy jednak eleczki.
Jednak leczki.
O, proszę, jaki bazarek się odbywa.
Bazarek, kurde. A jak.
No to co? No to kurde, wracamy w nowych rękawicach, a co?
Bardzo dobrze. To te Nice.
No i pięknie.
Nice. <laughs> Pięknie. Będzie, będzie dobrze, będzie pan zadowolony.
Tak.
Tak. Fuh. Dobra, jechać, ogarniać, nagrywać i do roboty, bo odcinki same się nie poskładają, kurwa.
Dokładnie.
Dokładnie. Dobra morda. Na razie.
Narazka. <laughs>
Szerokości.
No, także tak przyjemniusio. Pojechałem w jednych rękawicach, wróciłem w drugich. Dostałem prezencik od Koda oraz od Seki. Jak to Koziak powiedział, e, spóźniony urodzinowy. <laughs> No, one się jeszcze tutaj ładnie dołożą. Także będzie, będzie bardzo, bardzo sympatycznie. Już czuję, że jest fajnie. No, także tak na krótko. W sumie nie na krótko, bo chyba długi ten vlog wyjdzie. A, no ale tak to e, mijają dni. E, a ja cały czas próbuję jak najwięcej dla was nagrywać. Także jeżeli się podobało, klasycznie łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam was również na moją stronkę internetową wizard onboard kropka p l. A tymczasem żegnam się z wami. Na razie, do następnego, hej!